Dlaczego adoracja? Oddani w szkole adoracji. Formacja oddanych. Adrian Pakuła. Zanim cokolwiek napiszemy o adoracji, trzeba jasno powiedzieć, że daru adoracji nie zgłębimy czytaniem. Możemy go zgłębić jedynie byciem, czyli obecnością. Nasz rozum nie jest w stanie pojąć tego daru. Może to uczynić jedynie nasza obecność. Chciałbym w tym miesiącu wyjaśnić, dlaczego adoracja jest szkołą oddania. Po pierwsze dlatego, że adoracja jest oddawaniem czasu. Ma to szczególnie ważny wymiar, ponieważ obecnie niezwykle trudno jest nam go oddać, jest bardzo cenny. Często mówimy, mam mało czasu, jestem zabiegany, mam wiele do zrobienia. Ciągle brakuje nam dnia, dlatego właśnie adoracja jest kluczowym doświadczeniem. Adoracja pozwala nam powrócić do źródła, powrócić do prawdy, że czas należy do Boga. Po drugie, adoracja uczy nas także oddawania myśli oraz uczuć. Nic nie myśleć. Niby takie proste, a jednak jakie trudne. Często myśli w naszej głowie są podobne do stada galopujących koni albo do roju os. Adoracja prowadzi nas do tego, aby nasze myśli były jak spokojna tafla jeziora, niewzruszona i czekająca na drgnięcie łaski Bożej. Po trzecie, całkowite oddanie, które jest przekazywaniem kierownicy Bogu, uczy nas pozwalania, aby Bóg swobodnie działał. Dokładnie tym samym jest duchowość adoracji. Adorować to znaczy pozwolić Bogu działać. Adorować to znaczy trwać w oddaniu. Jeśli chcemy poznać i doświadczyć, czym jest prawdziwe oddanie, wejdźmy do szkoły adoracji. Powróćmy do źródła. Święty Ludwik Maria Grignion de Montfort pisał, że Maryja jest najłatwiejszą, najkrótszą, najdoskonalszą i najpewniejszą, czyli najbezpieczniejszą drogą do Jezusa. To samo dotyczy adoracji. Adoracja jest najłatwiejszą, najkrótszą, najdoskonalszą i najpewniejszą, czyli najbezpieczniejszą drogą do życia całkowitym oddaniem się Bogu przez Maryję. Wejdźmy do szkoły adoracji. Rozważanie pochodzi z miesięcznika formacyjnego Tota Tua, magazyn Matki Słowa. Pismo można zamówić pisząc na adres e-mail redakcja@totatua.net lub poprzez wiadomość na jeden z numerów 606 845 191 lub 690 524 572. Zapraszamy również do przesyłania swoich refleksji, świadectw oraz pytań.